Wiemy tylko tyle, że zginęło trzyletnie dziecko.
Miesiąc temu, rozumie pani, Leosia nie ma od miesiąca.
Proszę podać nazwisko ojca, bo nie mamy jego danych.
Nie podam go.
Bo?
Bo nie.
Przeszkadzał jej?
Nie.
O wszystko będziecie wypytywać?
Rozpaczała po nim?
Przy mnie nie.
Ile razy jeszcze mam to powtórzyć?
Być może wiele.
Czy ty mu coś zrobiłaś? Dobrze, że ojca nie ma, bo by tu umarł, jakby cię zobaczył.
Proszę.
Poniedziałek, 8. Dzielnica Podmiejska. Komisarze Joanna Czechowska i Sebastian Wątroba przyjeżdżają do kobiety, która zgłosiła zaginięcie trzyletniego wnuczka.
Ja nie wiem, co to się dzieje. Nic z tego nie rozumiem. W głowie mi się to nie mieści.
Wiemy tylko tyle, że zginęło trzyletnie dziecko.
Miesiąc temu, rozumie pani, Leosia nie ma od miesiąca.
No ale dlaczego wcześniej tego nie zgłoszono?
Nie mieliśmy pojęcia. To znaczy, my z mężem o niczym nie wiedzieliśmy.
Na rodzice?
Moja córka. Ja nie wiem, co ona myśli. Proszę, tędy to jej mieszkanie. My mieszkamy tu obok. Proszę, proszę.
Proszę.
Wezwałam policję, Anitko.
Oszalałaś?
Przecież nie ma go już od miesiąca.
Szukam go.
Pani jest mamą Leosia, tak?
Tak.
Proszę mi powiedzieć, co się z nim stało?
Zniknął. Po prostu.
Naprawdę nie ma go od miesiąca?
Myślę, że ukradła go niania. Ja wiedziałam, że ona go bardzo chce.
Pani się próbowała z nią skontaktować?
Nie wiem, gdzie mieszka. Szukam jej cały czas.
Gdzie jest ojciec dziecka?
Nie utrzymuje z nami kontaktu.
Pojedzie pani z nami, dobrze?
Ja Leonowi nic nie zrobiłam.
Ale my go musimy znaleźć. Musi nam pani przekazać tyle informacji, ile jest to możliwe. Na początek, gdzie mieszka niania? Jak się nazywa?
Iwona Budacz. Iwona Budacz.
Proszę poszukać zdjęcie wnuka.
O, oczywiście, proszę, tu u mnie.
A pani po drodze opowie nam wszystko o tej niani.
2 godziny później. Komenda przy Pomorskiej. Trwają poszukiwania opiekunki zaginionego chłopca.
No i?
Znalazłem 4 kobiety o takim nazwisku. Tu masz zdjęcia z dowodów osobistych. Wysłałem już tam ludzi.
Dobra, a co z tym ojcem tego dziecka?
Wiesz co, no nigdzie nie ma jego nazwiska. Zeskanuję ci jeszcze zdjęcie chłopca.
Dobra.
Może przyniosę pani wody?
Nie, nie, dziękuję. Nic mi nie jest.
Proszę podać nazwisko ojca, bo nie mamy jego danych.
Nie utrzymuje z nami kontaktu. Nigdy nie widział Leosia.
A proszę podać jego nazwisko.
Nie podam go.
Bo?
Bo nie.
Proszę tu podejść. Czy wśród tych kobiet rozpoznaje pani tę nianię?
Nie wiem, może ta?
Jak to może ta?
Nie pamiętam dokładnie.
Mówimy o kobiecie, która zajmowała się pani dzieckiem.
Tak.
I nie jest pani pewna, czy to ona?
Nie, nie przyglądałam jej się.
Jak to się pani nie przyglądała?
Proszę usiąść. A pani mama ją widziała?
Nie, nie wydaje mi się. Mamy osobne wejścia i nie widujemy się zbyt często.
Przestaję wierzyć w tą nianię.
Ja naprawdę nie kłamię.
Od miesiąca nie wiesz, gdzie jest twoje dziecko. Kręcisz co do niani, nie chcesz podać nazwiska ojca. To może wiesz, gdzie jest Leoś?
Nie, nie wiem słowo.
Dobrze. W takim razie proszę jeszcze raz, ale bardzo dokładnie. Podać, kiedy pani widziała ostatni raz Leosia.
No, po urodzinach, ale nic nie pamiętam z tych nerwów.
Gdzie możemy znaleźć tego chłopaka, do którego się przeprowadziłaś?
Poniedziałek 10:50. Złomowisko, na którym pracuje chłopak matki poszukiwanego dziecka. Być może mężczyzna będzie wiedział, co mogło stać się z chłopcem.
Przepraszam, gdzie znajdziemy Iwana?
Iwan? Tam jest! Iwan! Chodź no na chwilę!
Dzień dobry, jesteśmy z policji.
No co mogę pomóc?
Chcielibyśmy porozmawiać o dziecku Anity Zarzeckiej. Jest tu gdzieś miejsce, gdzie można spokojnie pogadać?
No nie bardzo, chłopaki są w socjalnym. Może ten...
Co pan wie o zniknięciu chłopca?
Nic. Przyjechała, mówi, że zaginął. Ale podobno niańka go gdzieś wzięła.
A widział pan tę nianię?
Nie, po co?
Bo mamy wątpliwości, czy ona w ogóle istnieje.
No nie wiem. Powiedziała o niańce, nie pytałem się specjalnie, nie interesuje mnie to.
Dziecko zaginęło i co zrobiła?
No szukała go, nie? No ale nie wiem, jak to tam poszło. Nie interesuje mnie to.
No dobrze, ale nic nie mówiła?
Nie.
No ale pana to nie obchodzi, to trzyletnie dziecko.
No w sumie to nie fajnie.
Przeszkadzał jej?
Nie. Nie wiem.
Rozpaczała po nim?
Przy mnie nie.
Wiemy, że dziecko pana nie obchodzi, ale czy mogła mu coś zrobić?
Nie wiem. Naprawdę nie wiem.
Gdzie go widziała po raz ostatni?
Nic nie wiem.
A kto jest ojcem dziecka?
Też nie wiem, poznaliśmy się niedawno. Nie interesuje mnie żadne dziecko. Sorry, muszę iść. Jeszcze coś?
Dobra, to wszystko, dzięki, na razie.
Na razie.
Pół godziny później. Komisarze ponownie rozmawiają z babcią zaginionego chłopczyka. Na tym etapie śledztwa istotne jest ustalenie, kto jest ojcem poszukiwanego dziecka.
W początku się nie chciała przyznać. Nie wiem. No nie wiem, kto jest ojcem. Ja nie znam nikogo z jej znajomych. Nie wiem, taka córka.
Mówiła, kiedy ostatni raz widziała Leosia?
Jezus. Nie powiedziała, że nie wie, nie pamięta. Mnie się tak trudno z nią rozmawia. Ale że dziecko zgubi.
Jakie miała plany po urodzinach?
Nie wiem, no tu były urodzinki. Nie jakieś zorganizowane. Upiekłam torta, przyszliśmy z mężem do wnusia. Anita z nami nie siedziała. Coś tam robiła swojego. No i potem poszliśmy.
I co było dalej?
Nie wiem, nie wiem. Wieczorem zadzwoniła, że zgubiła komórkę i że się przeprowadza do tego swojego chłopaka z Leosiem.
Powiedziała, że z Leosiem?
Tak powiedziała.
A gdzie jest pani mąż? Kilkakrotnie wspominała pani o nim.
W sanatorium 2 tygodnie. Dzwoni codziennie, dopytuje się. Schorowany.
Możliwe, że zabrał dziecko?
A skąd?
Policja sprawdza informacje dotyczące bliskich zaginionego dziecka. Być może ktoś z nich ma związek z jego zaginięciem.
Dziadek Leosia faktycznie jest w sanatorium i nie porusza się o własnych siłach. Natomiast jeśli chodzi o tego chłopaka ze złomowiska, nigdy nie był notowany, zwykły koleś. Ale tu mam dla was kilka ciekawostek.
Okłamałaś mamę, że przeprowadzasz się z Leosiem.
Nie wiem, dlaczego tak powiedziałam. To znaczy wiem, żeby dała mi spokój i żeby nie dzwoniła. Nie znacie mojej matki. Dzwoniłaby co 5 minut.
W jaki sposób? Podobno przecież zgubiłaś telefon. Kiedy podawałaś swoje dane naszym kolegom, podałaś również miejsce pracy. Sprawdź, czy to się zgadza.
Czyli twierdzisz, że jesteś zatrudniona jako asystent rekwizytora w teatrze Klisza, tak?
Tak.
Otóż nie. 4 miesiące temu zostałaś zwolniona dyscyplinarnie za alkohol. Zgadza się?
No, może się zgadza.
Może? Z czego utrzymywałaś siebie i synka?
Różnie.
Czyli?
O wszystko będziecie wypytywać. Nie mieliśmy dużo forsy, ale zawsze wystarczało.
Pytam jeszcze raz, z czego utrzymywałaś siebie i synka?
Sprzedawałam coś od czasu do czasu. Może być?
Co?
No, sprzęty z domu na przykład.
W jaki sposób kontaktowałaś się z nianią?
Dzwoniłam.
Na jaki numer?
Nie wiem. Zgubiłam komórkę przecież. Wszystkie kontakty szlag trafił. Mówiłam już to wszystko.
Okłamałaś nas w sprawie pracy, być może okłamujesz nas też w sprawie synka. Okoliczności jego zaginięcia.
No, nic już nie pamiętam z tych nerwów. Ile razy jeszcze mam to powtórzyć?
Być może wiele.
Seba.
Wróćmy jeszcze raz do tej niani. To jest wykaz twoich rozmów telefonicznych. Pokaż mi numer telefonu niani.
Nie wiem, który to był. No, może ten.
Sprawdziliśmy wszystkie. To są numery twoich koleżanek, kolegów. Kilka rozmów z matką. Nie ma żadnego telefonu niani. Co robiłaś, kiedy rodzice wyszli z urodzin synka?
Nie wiem.
To ja ci powiem, bo wiem z twoich bilingów. Zadzwoniłaś do swojego chłopaka.
No, może.
Pojechałaś do niego z Leosiem? Z Leosiem?
Poznajesz?
Niania?
Mnie o to pytasz? To jest jedyna Iwona Budacz, która w tym mieście zajmuje się opieką nad dziećmi. Ona zajmowała się Leosiem?
Ja nie wiem, nie pamiętam. Ja nie przyglądałam jej się. Była miła i Leon ją polubił. Co mnie obchodzi, jak wyglądała? Nie wiem, jak wyglądała, ale wiem, że chciała go dla siebie.
Na razie zostajesz tutaj.
Zostań z nią.
Kwadrans później. Osiedle, gdzie mieszka kobieta, która prawdopodobnie była opiekunką poszukiwanego dziecka.
Dzień dobry, jesteśmy z policji.
Dzień dobry. Z policji? A co się stało?
Możemy wejść?
Proszę, proszę. Zapraszam. W czym ja mogę państwu pomóc?
Czy mówi coś pani nazwisko Zarzecka?
Nie. Proszę sobie usiąść. Nigdy nie słyszałam takiego nazwiska, nie przypominam sobie.
To pani dzieci?
Nie, opiekuję się nimi, ale legalnie, odprowadzam podatki.
A kiedykolwiek opiekowała się pani Leonem Zarzeckim? On niedawno skończył 3 lata.
Nigdy nie słyszałam takiego nazwiska. Naprawdę.
Jego matka uważa, że pani go porwała.
Ja? Ale
Ustalmy jeszcze raz. Chłopiec ma na imię Leoś.
nigdy nie widziałam. Naprawdę. Na litość boską.
Ta kobieta podała nam pani nazwisko.
Ale ja nie wiem skąd. Może widziała ulotkę. Jak założyłam firmę taką do dzieci, to zleciłam jednej firmie, nadrukowali. Wszędzie to rozkładałam. Wszędzie, gdzie tylko mogłam. Ja prowadzę normalną działalność. Mam rachunkowość, umowy, wszystko można dokładnie sprawdzić.
Nie wierzę, żeby ta kobieta uprowadziła dziecko.
Ale mogła go pilnować na czarno, a teraz się boi przyznać.
To co, konfrontacja?
Dobry pomysł.
Poniedziałek 16:30, W11. Komisarze wiedzą, że jedna z kobiet kłamie.
Sprawdziłem już wszystkich zbirków z telefonu matki Leosia, no i głównie to luźni znajomi.
Teraz muszą to udowodnić.
Za to okazuje się, że ona przez ostatni miesiąc nieźle imprezowała. Była wyjątkowo zadowolona z życia. Nawet na dekolcie wytatuowała sobie Bella Vita.
Kiedy zrobiła ten tatuaż?
3 tygodnie temu.
To tydzień po zaginięciu Leosia.
Jedźmy z tą konfrontacją. Proszę jeszcze chwilę zaczekać.
Możemy, nie?
Proszę.
Proszę usiąść.
Czy to jest niania, która zajmowała się twoim dzieckiem?
Chyba nie.
Chyba nie, czy na pewno nie?
Chyba nie. Chyba nie. No, nie przyglądałam się. Mówiłam już.
Czy ta kobieta kiedykolwiek powierzała pani dziecko?
Nigdy w życiu jej na oczy nie widziałam, naprawdę.
Jest pani pewna?
Na pewno.
Dobrze, odpowiedź na pytanie. Czy to jest niania, która opiekowała się twoim dzieckiem?
W życiu pani...
Ale spokojnie.
Nie wiem.
Dziękujemy. To jest jedyna niania w tym mieście o takim nazwisku. Tylko że ona ciebie nie zna, a ty nie jesteś pewna, czy ją znasz. Kiedy i gdzie znajdziemy ciało twojego synka?
Nie wiem.
Kiedy zaginął, mocno imprezowałaś, nawet sobie zrobiłaś tatuaż, piękne życie. Co, mierził cię, przeszkadzał ci? No gdzie on jest?
Nie wiem. Nie wiem. Naprawdę nie wiem.
Dobra, zbieraj się, idziemy przeszukać twoje mieszkanie. Tam po raz ostatni był widziany Leoś.
Nie.
Już!
Nie!
Wyjazd.
15 minut później policjanci przyjeżdżają z matką zaginionego chłopca do jej domu. Wiele wskazuje na to, że kobieta mogła zabić synka.
Zrobiłaś mu coś? Czy ty mu coś zrobiłaś? Dobrze, że ojca nie ma, bo by tu umarł, jakby cię zobaczył.
Jeszcze nie zszedł? Może już czas na najwyższy. Po co ich wzywałaś, debilko?
Kiedy ty się zrobiłaś takim potworem?
Policja przeszukuje mieszkanie kobiety. Być może w ten sposób uda się znaleźć jakiś ślad, który pozwoli ustalić, co stało się z chłopcem.
Rozporcjowane. Poznajesz to? Z tego się utrzymujesz? Sporo tego tam jest.
Powiedz mi tylko, gdzie on jest.
Nie wiem. Nie wiem. Naprawdę nie wiem.
Kiedy go widziałaś po raz ostatni?
Jechaliśmy samochodem.
I wtedy go widziałam. Potem już nie.
Kto jechał tym samochodem?
Ja i Leoś i Iwan.
Twój chłopak, tak? No i co było dalej? Braliście coś w tym samochodzie? Leo siedział z tyłu? No i co było potem?
Nic już nie pamiętam. Obudziłam się w jakimś rowie.
A Iwan?
Nie było go. Nie było ani jego, ani samochodu. Poszłam do niego potem. Powiedział, że to wszystko mi się przyśniło, że to nieprawda. I ja już nie wiem, czy to prawda, czy nieprawda, czy może to wszystko jakaś bzdura.
Czyj to był samochód?
Iwana.
Widziałaś jeszcze później ten samochód?
Ciekawe, czy tym razem mówisz prawdę.
Tak.
Poniedziałek 17:30. Złomowisko, na którym pracuje chłopak matki poszukiwanego dziecka. Według zeznań kobiety, mężczyzna okłamał policję.
Iwan! Pokaż, co tam masz ciekawego w kieszeniach!
Śmieci!
Złaź!
Po co?
Wyjaśnimy sobie te kity, które nam pocisnąłeś. Stój!
Pół godziny później, komenda przy Pomorskiej. Trwa przesłuchanie zatrzymanego mężczyzny.
Naćpaliście się w samochodzie. Z tyłu siedziało dziecko. Gdzie jest samochód?
Nie wiem, mówiłem jej, żeby nie wciągała mnie w te swoje pojebane omamy. Ona jest nienormalna, nie widzicie tego?
Gdzie jest twój samochód?
Nie wiem, obudziłem się w rowie. I co, miałem zadzwonić na policję, że obudziłem się naćpany i zgubiłem swój samochód? Jeszcze z nie swoim dzieckiem w środku?
Tylko że to ona twierdzi, że obudziła się w rowie i ciebie i dziecka już nie było.
Mówię, to ja się obudziłem w rowie i to jej ani samochodu mojego już nie było.
I żadne z was nie szukało dziecka?
Przyszła później do mnie, powiedziała, że niańka go wzięła. Zresztą dajcie mi wszyscy święty spokój, pytajcie się tej szmaty. Nie tknąłem żadnego dziecka.
Minęła doba, a policjanci nadal nie mają żadnych informacji o samochodzie, w którym po raz ostatni widziano chłopca.
No jeszcze możemy szukać tego samochodu.
Może to jacyś złodzieje. Przecież auto praktycznie było do wzięcia. Mogli nie zauważyć dziecka.
Nawet mi nie mów.
Jest auto.
Gdzie?
Pokieruję was, jadę z wami.
Trwają poszukiwania trzyletniego chłopca, który zaginął miesiąc wcześniej. Jego matka jest pewna, że uprowadziła go niania. Niebawem policja odnajduje rzekomą opiekunkę trzylatka, ta jednak twierdzi, że nigdy nie zajmowała się chłopcem. Przesłuchiwana matka dziecka zmienia zeznania i mówi, że ktoś porwał jej syna z samochodu, którym jechała ze swoim chłopakiem. Oboje byli pod wpływem narkotyków i nie pamiętają, co się wydarzyło. Niebawem policja odnajduje porzucony samochód.
Witam.
Cześć.
Cześć. Witam.
Cześć.
Cześć.
I co?
Jest dość brudno. Śladów krwi nie stwierdziłem.
A kierownica?
Zabezpieczyłem odciski palców. Ktoś ją przecierał, ale nieudolnie.
Aśka! Zobacz, co tu leżało. Ulotka tej Iwony Budacz. Marne szanse, żeby ktoś widział, kto porzucił ten samochód.
Ale przynajmniej jest szansa, że dziecko żyje. Jeżeli ona, bo oboje chcieli je zabić, to ciało byłoby tutaj, no bo gdzie?
Ale zobacz. Chaszcze, krzaki, rzeka.
Wiem, i minęło za dużo czasu, żeby użyć psa.
Trzeba będzie sprawdzić okolice, może się na coś natkniecie.
Dobra, przyjdziemy jeszcze, zobaczymy.
2 godziny później w śledztwie pojawiają się nowe informacje.
To chyba rekord w historii laboratorium. Mamy już informację o odciskach palców na kierownicy.
Krzysztof Legawiec. Jest w bazie. 75. rocznik to ma teraz niecałą 40. Karany za pobicia i rozboje, siedział 5 lat, od tego czasu spokojny, zatrudniony jako ochroniarz. Od miesiąca na chorobowym. Od miesiąca. Ciekawe, co ma wspólnego z tym dzieckiem.
Nie wiem, może handel dziećmi, przestępstwa seksualne? Mam jego adres?
Jest. Jadę tam.
Pytanie było proste. Kto to jest?
Nie wiem.
Nigdy go nie widziałaś?
Nie wiem.
Blok, gdzie mieszka mężczyzna, którego odciski palców policyjni technicy zabezpieczyli w znalezionym samochodzie.
Na pewno tu?
No tak, tu. Mężczyzna ma bardzo dobrą opinię u sąsiadów, ale jak odchodził na chorobowe, to nie zdał broni.
Dziecko jest w domu?
Nikt dziecka nie widział.
Dobra, Kamil, balkon. Ty, przecież tutaj mieszka ta niania.
Wyżej.
Wyżej? Cholera, byliśmy tak blisko.
Na kierownicy w samochodzie twojego chłopaka zabezpieczono jego odciski palców. On może mieć...
Ojciec Leona. To jest ojciec Leona.
Co? Dlaczego nam nie powiedziałaś? Dlaczego nie podałaś jego nazwiska?
Bo nie chcę mieć z nim nic wspólnego.
Dlaczego on prowadził samochód, którym jechał Leoś?
Nie wiem.
Miał z nim kontakt?
Po moim trupie.
Śledził was w okolicy?
Nie wiem, nic już nie wiem, nic nie chcę, tylko dajcie wy mi wszyscy spokój.
A chciał mieć kontakt z Leosiem?
Powiedziałam, że po moim trupie.
A dlaczego go tak nienawidzisz? No wygląda na to, że on porwał dziecko.
Musicie mu go zabrać.
Jasne, i oddać tobie.
Wszystko jedno, byle by on go nie miał.
Komisarze są pod drzwiami mieszkania ojca dziecka. To najprawdopodobniej on porwał chłopca.
Ktoś jest w środku. Proszę otworzyć, bo wyważymy drzwi. Policja. Tak? Proszę się cofnąć.
Żaden sąd by mi go nie przyznał. Z moją przeszłością. Ona też mnie nienawidzi za jakieś stare urazy. Ale od dawna go pilnowałem. Jeździłem, patrzyłem. Miałem nadzieję, że się opamięta. Kiedy ich znalazłem, Leoś tak się omotał szaliczkiem, że prawie by się udusił. Co mam zrobić, żeby ze mną został?
Anita Zarzecka za handel narkotykami i zaniedbania wobec własnego dziecka została skazana na 2 lata więzienia oraz pozbawiona praw rodzicielskich. Iwan Sobera za posiadanie narkotyków został skazany na rok więzienia w zawieszeniu na 2 lata. Krzysztof Legawiec za uprowadzenie dziecka został skazany na 2 lata więzienia w zawieszeniu na 5 lat. Sąd rodzinny przyznał mu prawo do opieki nad synem.